Mogę polecić 40 książek w jednym filmie? Czy to za dużo?
Jasne, nie ma problemu. A Icebreakera nie chcesz?
Polecić. Mam. Ja mam po prostu 4 różne wydania.
A no tak, zapomniałam, że rozmawiam z książkami.
Będę pokazywać?
A masz Twisted po angielsku? Czy nie muszę kupować?
Mam. Nie, zapraszam do Biblioteka Neli. Hej, z tej strony Nela Kulturomaniaczka i witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj mamy tydzień, a właściwie nie dzisiaj, w tym tygodniu mamy tydzień walentynkowy. Dlatego dzisiaj przychodzę do Was polecić Wam moje ulubione romanse, aczkolwiek nie tylko, bo niektóre z tych książek nie są stricte romansami, ale po prostu też historiami o miłości, które gdzieś tam są bliskie mojemu sercu i bardzo, ale to bardzo Wam je polecam. A jest ich bardzo, bardzo dużo, więc postaram się jak najszybciej i najkrócej opowiedzieć o każdej z nich, ale jednocześnie tak, żeby Was zachęcić do ich przeczytania. Pierwszą książką, którą Wam pokażę, to, tak jak powiedziałam, nie jest stricte romans. Ja bardziej zaliczam tą książkę do literatury pięknej i jest to moja po prostu favorite, favorite książka. Myślę, że jedna z takich życiowych książek i jest to Sami w eterze. Ja ubóstwiam, uwielbiam tą historię, naprawdę jest przecudowna, zresztą jest wyborem miesiąca Hot Coffee Book Club, aczkolwiek jak Wy to oglądacie, to była wyborem miesiąca Hot Coffee Book Club, ze względu na to, że to jest nasz wybór na styczeń. Jest to historia o Aldo Damiani i Regan, nie pamiętam jej nazwiska, o Charlotte Regan, Regan to nazwisko. Mamy tutaj właśnie dwójkę ludzi, którzy spotykają się w muzeum i przeprowadzają pewną rozmowę. Aldo jest zafascynowany podróżą w czasie i fizyką i matematyką, a z kolei Regan jest fałszerką sztuki. Z każdą stroną widzimy, jak relacja tej dwójki się po prostu rozwija, ale też warto tutaj dodać, że ta książka to nie tylko historia o miłości, ale również historia o psychicznych zaburzeniach, takich jak na przykład tutaj Aldo ma depresję zaawansowaną i jej nie leczy, a Regan z kolei ma chorobę dwubiegunową i też jej nie leczy, a właściwie to ma takie momenty, że ją trochę leczy, trochę nie leczy. Ta książka przede wszystkim opowiada niesamowicie o uzależnieniu się od drugiej osoby, o obsesji na punkcie drugiej osoby, ale również też o właśnie matematyce, o zafascynowaniu światem, o też takiej bezczynności, jeżeli chodzi o przemijanie czasu. Naprawdę uwielbiam, uwielbiam, błagam, czytajcie to. Ja już nie wiem, ile trąbiłam o tej książce, ale jeżeli potrzebujecie po prostu znaku ode mnie, błagam, czytajcie. Jedna z moich ukochanych po prostu książek ever. Zresztą widać to po ilości zaznaczonych tutaj rzeczy. To jest jedna z najbardziej zaanotowanych po prostu książek i naprawdę tu jest tak piękna ilość cytatów, tak dużo ich jest. Błagam, czytajcie to. Jeżeli macie wyjść z jedną chociaż polecajką, to niech to będzie ta. I możecie wyłączyć ten film. Nie wyłączajcie, co prawda, ale to jest ta i jeżeli chociaż jedna książka, tutaj macie sobie wybrać jedną, błagam to, błagam, błagam, proszę na kolanach. I jeszcze jeżeli chodzi o ograniczenie wiekowe, ja osobiście polecam tą książkę takim osobom powyżej 16 roku życia, ze względu na to, że tak jak powiedziałam, jest tu bardzo dużo gdzieś tam odniesień do fizyki, matematyki, więc tutaj tak naprawdę taka gwiazdka do tego, że raczej bym po prostu polecała ten tytuł starszym osobom, ze względu na to, że możecie się wynudzić, jeżeli jesteście młodszymi osobami, bo nie jest to jednak młodzieżówka. Next!
Ale jeżeli jesteście właśnie tutaj młodszymi widzami, to oczywiście mam też dla Was książki i głównie moje ukochane to są oczywiście książki Lynn Painter. Myślę, że możecie je kojarzyć. Pierwsza to jest Lepiej niż w filmach, a druga idealna w ogóle na okres walentynek, bo to się dzieje w walentynki i jest to Lepiej niż wczoraj. Tutaj mamy naszą główną bohaterkę, która utyka właśnie jednym dniu, jakim są walentynki, i cały czas ten dzień się powtarza na okrągło. Mi osobiście bardzo ta książka się podobała, naprawdę jest niesamowita. Mamy tutaj też super przystojnego i popularnego Nicka Starka i on też jest tutaj bardzo ważnym elementem, przy którym właśnie nasza bohaterka będzie musiała przełamać tą klątwę. Z kolei w Lepiej niż w filmach mamy tutaj Wesa i Liz, którzy są sąsiadami i siebie po prostu nienawidzą, ale Wes jest kluczowym z kolei elementem dla Liz, żeby pomóc jej zdobyć swojego po prostu chłopaka marzeń, ponieważ się z nim przyjaźni, więc zawierają układ, że Wes pomoże jej zdobyć tego chłopaka, a w zamian za to on dostanie miejsce parkingowe przed ich domem, o które oni zawsze, ale to zawsze się kłócą. Niesamowite młodzieżówki właśnie z takim pięknym wątkiem romantycznym, który naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo Wam po prostu obydwie polecam. Lynn Painter ma niesamowite pióro, jeżeli chodzi o młodzieżówki i no ja uwielbiam to, co ona tutaj robi. Tutaj z kolei wiekowo nie mam żadnego tutaj ograniczenia, ale mamy tutaj książki Taylor Jenkins Reid. Zanim Taylor Jenkins Reid wpadła na pomysł całego uniwersum, jakim jest Siedmiu mężów Evelyn Hugo, które również Wam bardzo, ale to bardzo polecam, to zanim całe to uniwersum powstało, z Carrie Soto powraca, z Malibu płonie, z Daisy Jones and the Six, to pisała również romanse. I mamy tutaj Na zawsze, ale z przerwą, to jest przepiękna naprawdę opowieść o żałobie. Cała historia jest naprawdę przepiękna, jest o miłości i o tej żałobie i naprawdę akurat to, co Taylor Jenkins Reid robi niesamowicie, to naprawdę bardzo dobrze uważam, że opisuje żałobę. I tak samo ta żałoba się pojawia w Jedyne prawdziwe miłości, aczkolwiek tutaj troszeczkę pod innym, jak to się mówi, kątem? Załóżmy, że kątem. Bo mamy tutaj naszą główną bohaterkę, która jest zaręczona z swoim mężczyzną marzeń i tak naprawdę wychodzi za niego za mąż i ten mężczyzna znika w katastrofie lotniczej. I później nasza bohaterka musi się nauczyć z powrotem żyć i zakochuje się w drugim chłopaku, ale jednak w momencie, kiedy się już w nim zakochuje, pogodziła się ze stratą swojego po prostu ukochanego mężczyzny, ten powraca. Dalej książka, którą ja po prostu uwielbiam, skradła tak naprawdę moje serce w zeszłym roku? No 2 lata temu w sumie, w 2023 roku, kiedy to przeczytałam właśnie Icebreakera. To był w ogóle nie mój pierwszy, o dziwo, hokejowy romans. Ja osobiście uwielbiam tę historię. Jest to w ogóle jeden z pierwszych spicy romansów, gdzie naprawdę mamy zdrową relację, zdrową komunikację. Mamy tutaj naszego Nate'a i Anastasię. Anastasia jest łyżwiarką, a Nate z kolei hokeistą i w momencie, kiedy jedno z lodowisk jest zalane na ich uniwersytecie, to po prostu muszą dzielić jedno lodowisko. No i ta dwójka się nienawidzi, ale wchodzi w układ Friends with Benefits, no i gdzieś tam zaczynają rodzić się uczucia. Ja jestem pochłonięta tą historią, uwielbiam ją, zresztą też widać po ilości tutaj znaczników. Tu jest tyle przepięknych scen i momentów i takich Że wiecie, będziecie się po prostu śmiać do kartki i uśmiechać i po prostu przebierać nóżkami. I am in love, serio, błagam, czytajcie to. Tak czy inaczej uwielbiam tą książkę, naprawdę Wam polecam, od razu mówię 18+, ze względu właśnie na spicy sceny. Jeżeli jesteśmy przy Hannie Grace, to również Wam polecę Wildfire, czyli jej drugą książkę. Od razu mówię, ona jest troszeczkę gorsza od Icebreakera, ma też mniej spicy scen dla tych, którzy są gdzieś tam zainteresowani tymi spicy scenami, ale ta książka w porównaniu do właśnie Icebreakera mam wrażenie, że jest dużo słodsza, dużo bardziej niewinna i taka po prostu trochę wchodząca w młodzieżówkę, ale nie bierzcie mnie tutaj za słowo, to nie jest młodzieżówka. No tutaj są te spicy sceny też, ale po prostu jest taka bardziej, no myślę, że odpowiednie słowo to jest bardziej niewinna niż ten Icebreaker, który po prostu gdzieś tam wchodzi pełną parą w niektóre sceny. Od razu mówię, jeżeli chodzi o Wildfire, to tutaj mamy postacie, które pojawiają się też w Icebreakerze. Nie musicie znać tego, co się dzieje w Icebreakerze, żeby czytać Wildfire, aczkolwiek będziecie mieć mini spoiler zakończenia, które mamy tutaj, ale nie taki, że zniszczy Wam to czytanie, bo są to romanse, wszyscy wiemy, jak one się kończą. Spoiler alert do wszystkich romansów ever, ale bohaterzy kończą razem. No i jeżeli jesteśmy przy hokejowych romansach, to oczywiście muszę Wam polecić całą moją kochaną serię The Deal i to jest właśnie ta seria, o której Wam mówiłam, że to była pierwsza tak naprawdę seria, jeżeli chodzi o hokeistów, która podbiła moje serduszko. Ogólnie mamy 4 książki z tej serii. Bardzo Wam je polecam, naprawdę ja ubóstwiam tę historię. W pierwszej części mamy tutaj Gareta oraz, nie pamiętam jak się nazywa, Hanę. I ta dwójka nawiązuje układ, że Hanna tutaj pomaga Garetowi w lekcjach. Gareth z kolei ma ją nauczyć flirtować z chłopakami, bo jej się podoba chłopak i ona po prostu nie wie, jak go poderwać, więc Gareth ją uczy tutaj też takiego podrywania i ma jej pomóc w tym. Więc troszeczkę tak jak w Lepiej niż w filmach, ale no tutaj oczywiście mamy spicy, tutaj też daję 18+ ze względu na spicy sceny. No ja ubóstwiam tę historię, ja ją czytałam po angielsku. Bardzo, ale to bardzo mam duży sentyment do nich. Zresztą z tego co wiem, zostały wykupione prawa autorskie i będzie serial na podstawie tych książek, więc nie mogę się już doczekać. I ja mam ogromny sentyment do tej książki i naprawdę Wam ją polecam, zwłaszcza jeżeli jesteście właśnie na etapie książek o hokeistach i romansach hokejowych, to zwróćcie uwagę na tę pozycję. Następna książka to jest, słuchajcie, książka, na której ja ulałam kilka łez. Nie jakoś dużo, bo nie jest to finalnie smutna książka, ale bardzo mocno w moje serduszko trafiła pewnym momentem i mamy tutaj Before We Were Strangers. Ja z tego co wiem, ta książka nie jest dostępna po polsku, a jak sprawdzałam kiedyś, dawno, dawno, to jest, ale w takiej bardzo, bardzo starej oprawie i nie wiem, czy ona w ogóle jest dostępna, że wydaje mi się, że ona kiedyś została wydana, ale nie wiem, na ile ona jest w ogóle dostępna w sprzedaży, więc to tutaj zaznaczam Wam, że może być ciężko ją znaleźć. Ona się nazywa Zanim zostaliśmy nieznajomymi, coś takiego, tak mi się wydaje. Teraz jedna z tych smutniejszych książek i w ogóle odcinek z tą książką i całą recenzję możecie znaleźć u mnie na YouTubie. Nie sądziłam, że kiedykolwiek to powiem, ale tak jeszcze jak nagrywałam, miałam moment, że wróciłam do nagrywania przez chwilę, to chyba 2 lata temu nagrałam o tym i jest to oczywiście Z tej strony Sam. Jeżeli widzieliście ten filmik, to oczywiście wiecie, że Ja wylałam na tej książce miliony, ale to miliony łez. Mamy tutaj historię dziewczyny, która dowiaduje się, że jej chłopak umiera w wypadku samochodowym. No i zanim zdąży nawet przejść tą żałobę, to ten dzwoni do tego chłopaka na telefon, żeby usłyszeć po raz ostatni jego głos w skrzynce po prostu pocztowej. Pocztowej? Nie pocztowej. W skrzynce telefonicznej. Wiecie, o co chodzi. Ten taki pip, zostaw wiadomość po sygnale. To no. Tak czy inaczej dzwoni do niego i słuchajcie, on odbiera ten telefon. I zanim ktoś sobie pomyśli, nie, on nie wraca do życia. Tutaj po prostu chodzi o to, że ona może się z nim komunikować przez właśnie swój telefon. To jest przede wszystkim historia bardzo piękna, bardzo prawdziwa, o tak naprawdę właśnie tej żałobie, ale też pozwalaniu rzeczom odejść. Nawet jeżeli je bardzo kochamy, nawet jeżeli przywiązaliśmy się do kogoś, to po prostu dajemy danej osobie odejść i to jest piękne. Mi osobiście ta książka mega, ale to mega pomogła w momencie, kiedy ja musiałam się gdzieś tam pożegnać z swoją bliską dla mnie osóbką i naprawdę, jeżeli chodzi o jakieś przyjaźnie, o jakieś związki, przechodzicie przez zerwanie, czy właśnie przechodzicie przez żałobę, uważam, że jest to piękna książka, która naprawdę wyleje z Was wszystkie te emocje, które po prostu gdzieś w Was są i no ja bardzo, ale to bardzo ją polecam. Zryczałam się jak bubr tutaj, więc proszę.
Jeżeli szukacie cudownego książkowego merchu, to mój klub książki Hot Coffee Book Club wydaje nową kolekcję walentynkową, gdzie znajdziecie przecudowne bluzy.
Bluzy.
Możecie zamówić na stronie hotcoffeebookclub.pl od 14 lutego do 22 lutego.
No ale teraz taki trochę bardziej radosny nastrój, to oczywiście muszę Wam tutaj polecić moje kochane The Love Hypothesis. To jest książka dla mnie bardzo sentymentalna, ze względu na to, że był to mój pierwszy, ale to pierwszy patronat ever. Uwielbiam tę historię. Mamy tutaj Adama Carlsena, który jest profesorem na uczelni i mamy naszą, nie pamiętam jak ona się w ogóle, Olive właśnie, która jest uczennicą na tym uniwersytecie i robi swój doktorat. No i tutaj między tą dwójką również zawiązuje się jakaś relacja. No ja ubóstwiam, uwielbiam tę historię i jest ona przesłodka, ale również z elementami spicy, zwłaszcza tam rozdział, to był rozdział 29, 30 coś, o 17 chyba, czy coś takiego, ale no ja ubóstwiam tę książkę, naprawdę bardzo, ale to bardzo Wam ją polecam. Taki cukierkowy romans połączony właśnie ze spicy romance. I wracając troszeczkę do tematu słodkich młodzieżówek, to muszę Wam też tutaj polecić Perfect on Paper, czyli jedną z naprawdę przecudownych i przesłodkich młodzieżówek. Mamy tutaj naszą główną bohaterkę, której znowu nie pamiętam imienia, Darcy. Mamy naszą główną bohaterkę Darcy, która tak naprawdę prowadzi tak zwany szafkowy biznes, czyli ma szafkę, do której ludzie i uczniowie wrzucają jakieś swoje problemy miłosne i ona w tych listach im daje porady na temat tych jakichś rozterek miłosnych. Ale jednocześnie Darcy sama ma problem, ponieważ bardzo, ale to bardzo lubi swoją przyjaciółkę, podkochuje się w niej i nie wie, jak sobie z tym poradzić. No i pewnego dnia taki najpopularniejszy chłopak w szkole, czyli znowu nie pamiętam imienia, Aleksander właśnie, przyłapuje ją na wyciąganiu właśnie tych listów z szafki. No i tutaj ta dwójka idzie na układ. Znowu mamy ten motyw Układu, gdzie Aleksander idzie z Darcy na układ, że ta ma mu pomóc odzyskać jego byłą dziewczynę w zamian za to, że Aleksander dotrzyma jej obietnicy. No ale tutaj nasza Darcy też zaczyna coś czuć do właśnie Aleksandra. No i też nawiguje całą swoją seksualność, ponieważ zawsze była przekonana, że podobają jej się dziewczyny, a nagle okazuje się, że chłopcy również. Mamy tutaj też cudowną tematykę, jaką jest wykluczenie osób biseksualnych przez środowisko LGBTQ+, że wszystko jest ok, jeżeli spotykasz się z osobą tej samej płci, ale jeżeli spotykasz się już z osobą innej płci, no to już nie jesteś członkiem społeczności LGBTQ+. I tutaj ten problem i cała ta problematyka jest naprawdę świetnie napisana i to była tak naprawdę jedna z pierwszych książek z tą tematyką i z tą problematyką, z jaką się tak naprawdę zetknęłam i naprawdę jest tu bardzo fajnie ten temat poruszony, a jest to naprawdę no bardzo często spotykany też problem w całej społeczności LGBTQ+, dlatego uważam, że ta książka jest zdecydowanie bardzo ważna. No dobrze, to teraz po słodkim romansie mam też coś dla chętnych, którzy chcieliby przeczytać coś bardziej spicy i oczywiście jest to moja ukochana seria Twisted. Myślę, że jeżeli obserwujecie mnie na TikToku bądź na Instagramie, to wiecie, jak dużą po prostu miłością ja darzę tą serię, ze względu na to, że jest naprawdę dobrą <laughs> serią. Zaznaczę też, że ta seria jest 18+ ze względu właśnie na tą dużą ilość spicy scen. Takie spicy, spicy. Jest tych scen po prostu więcej. Ale kurczę, jak ja przebierałam nóżkami czytając to, to oh my god. Jeżeli chodzi o moje ulubione części, jest to właśnie część gry. Ja ubóstwiam tę część. Tutaj mamy motyw księżniczki i jej ochroniarza. Oh my god, so spicy and so good! No ja uwielbiam, zwłaszcza, że słuchajcie, jak otworzycie książkę, to tu jest moja polecajka, więc po prostu też zachęcając Was, przeczytam Wam, co ja tutaj napisałam i może Was też to zachęci. Seksowna i uzależniająca opowieść o zakazanej miłości, która może wywołać w królestwie skandal, jakiego jeszcze nie było. Ta historia wciągnie Was od pierwszej strony i sprawi, że zaczniecie uśmiechać się do kartek papieru. I love it, proszę, czytajcie. Pozostając też w takich spicy romansach, to muszę Wam tutaj polecić serię Dreamland Billionaires. Ja od razu mówię, nie polecam tutaj całej serii, ponieważ nie czytałam całej serii, więc byłoby to takie dziwne, gdybym ją polecała, ale na pewno polecam Wam pierwszą część. To jest seria, która jest też wydana w Polsce, więc spokojnie nie musicie się martwić, jeżeli tutaj widzicie po prostu angielskie egzemplarze, one też są po polsku dostępne. Pierwsza część nazywa się Drobnym Druczkiem i słuchajcie, tutaj mamy trójkę braci, którzy są spadkobiercami całego takiego parku rozrywki, coś ala taki Disneyland. I nasza główna bohaterka tutaj w tej pierwszej części marzy o tym, żeby projektować kolejki, a na ten moment po prostu jest pracownicą tego parku i maluje dzieciom twarze.
A no tutaj Rowan jest jednym ze spadkobierców całego tego imperium Disneylandowego. Naprawdę tutaj mamy też niesamowity romans, zarąbiste spicy sceny, które również na nich będziecie przebierać po prostu nóżkami. Ja ubóstwiam tę historię, naprawdę kocham, kocham, kocham i bardzo Wam ją polecam. Również 18+ ze względu na spicy sceny. Wracając trochę do tych smutniejszych książek, to muszę Wam też tutaj polecić Tysiąc pocałunków, czyli A Thousand Boy Kisses. Ja tutaj mam akurat swój egzemplarz po angielsku, po polsku go niestety nie mam. I tak jak też mogliście widzieć, jeżeli obserwujecie tutaj mojego YouTube od dłuższego czasu, to również jest filmik z czytania tej książki, gdzie jest cała moja recenzja, więc tam ją na pewno znajdziecie. Jest to smutna historia, więc od razu nastawcie się na to, że bardzo możliwe, że będziecie płakać. Ja osobiście miałam tak, że jak zaczęłam tę książkę, to na stronie 12 zaczęłam ryczeć i wiem, że jeżeli bym ją cały czas czytała, to bym ryczała przez całą książkę, ale ponieważ po tych tam pierwszych 30 stronach uznałam, nie, to nie dla mnie. Byłam na wycieczce w Edynburgu z moimi przyjaciółkami i po prostu rozryczałam im się na środku salonu i wszystkie były takie, co jest, co jest, jesteś dopiero na 12 stronie. A ja miałam takie, ale to jest takie smutne. Musiałam sobie zrobić przerwę i później jak wróciłam do tej książki po przerwie i zaczęłam od tej tam 30 stronie, gdzie po prostu był taki smutny moment, to już nie płakałam na dalszej części tej książki. Ale myślę, że jeżeli po prostu będziecie ją czytać od początku do końca cały czas, to przepłaczecie całą tę książkę. Naprawdę, no tu ona chwyta bardzo mocno za serducho. Kolejna książka jest to książka, która też nie jest stricte romansem, bardziej jest to literatura piękna, właśnie obyczajowa i mówię tu o pieśni o Achillesie Madeline Miller. To był czerwcowy wybór Hot Coffee Book Club w 2024 roku. To, co jest piękne, to tutaj właśnie rozwój tej relacji, to jak Achilles i Patrokles z tych przyjaciół zaczynają czuć do siebie coś więcej, no a też i są to czasy, gdzie czai się po prostu za rogiem wojna. Naprawdę jest to przepiękna historia, jest to przede wszystkim historia, która jest napisana tak przepięknie lirycznym językiem, że po prostu będziecie chcieli przewracać strony i każda strona będzie wow, jak to jest pięknie napisane, wow, wow, wow i będziecie chcieli podkreślać bardzo, ale to bardzo dużo rzeczy. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo cytatów, które są warte na pewno uwagi i właśnie podkreślenia, a oprócz tego no jest to przede wszystkim przepiękny obraz miłości, ile w ogóle ludzie są w stanie dać za miłość, ile są w stanie poświęcić za właśnie swoją osobę, którą gdzieś tam wybrali i pokochali. No i ja uwielbiam, uwielbiam całym serduchem tę historię. Kolejny romans i to właściwie taki słodki romans i jest to The Rule Book i ja bardzo, ale to bardzo polubiłam tę historię w zeszłym roku. Mamy tutaj historię słynnego futbolisty, który zatrudnia swoją nową asystentkę, która okazuje się jego byłą dziewczyną z liceum i właściwie taką byłą dziewczyną, że On chciał się jej oświadczyć, a ona tego samego dnia z nim zerwała. Ale to, co jest jeszcze ważne tutaj do powiedzenia, to że ta dwójka, wyjeżdżając do Las Vegas, bierze po pijaku ślub. No i w tym momencie on jako gwiazda futbolu, wiadomo, że wszyscy wiedzą o tym, że on ten ślub wziął, bo wstawił też w ogóle po pijaku na Instagrama post, że właśnie wziął ślub, więc razem ze swoim teamem od PR-u decydują się, że muszą udawać po prostu, że są małżeństwem i że są w sobie zakochani. Tak naprawdę o tym jest ta historia. Jest ona przecudowna, jest ona śmieszna i naprawdę taka, no, słodki po prostu romans, z którym możecie spędzić naprawdę bardzo miło czas. I uważam, że takie romanse są po prostu idealne, żeby właśnie posiedzieć, zatopić się w ten świat i po prostu dobrze się bawić. Następną książką jest również książka, która była wyborem miesiąca Hot Coffee Book Club i jest to, uwaga, Archer's Voice. Archer's Voice. I jest to wybór, był to właściwie wybór miesiąca Hot Coffee Book Club w sierpniu 2024 i jest to naprawdę przepiękna historia romantyczna. Mamy tutaj Archera oraz naszą główną bohaterkę, którą znowu nie pamiętam, jak się nazywa. Mamy tutaj historię Archera oraz Brie. Brie przeprowadza się do małego miasteczka, gdzie właśnie Archer mieszka. Archer Hale jest bardzo tajemniczą postacią w całym miasteczku. Jest on na takim marginesie społecznym, jeżeli chodzi o całe życie też tego miasteczka, ze względu na to, że Archer nie mówi. No i tutaj Archer na początku bardzo, ale to bardzo nie lubi Brie, a Brie nie rozumie, dlaczego on jest w ogóle dla niej niemiły. Mamy tutaj tematy takie jak właśnie bycie na marginesie społecznym, bycie odseparowanym od społeczeństwa ze względu na to, że jest się osobą głuchoniemą. Uważam, że ta książka po prostu bardzo pięknie opisuje całą tą problematykę, wszystkie te motywy. Jest to bardzo wartościowa książka, no i na pewno bardzo bym Wam ją polecała. Archer po prostu myślę, że zwali Was z nóg, tak jak mnie zwalił. Ja go osobiście uwielbiam. Ja przeczytałam tę książkę dosłownie w jeden wieczór. No ona naprawdę wciąga i nie wypuszcza Was do ostatniej strony dosłownie. No i ostatnia książka na dzisiaj to jest, słuchajcie, The Roommate. Ja 2 lata temu po prostu zakochałam się w tej historii. Ja ją przeczytałam tak szybciutko, że po prostu oh my god! I tak naprawdę przebierałam nóżkami i szczerzyłam się do kartek papieru cały czas. Mamy tutaj historię Klary i Josha, którzy zamieszkują razem ze względu na to, że Klary taka ultra miłość zaprasza ją do siebie do Los Angeles, ale wszystko jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe, ze względu na to, że kiedy Klara przyjeżdża do Los Angeles, to okazuje się, że tego jej chłopaka nie ma. On sobie wyjechał gdzieś i po prostu daje jej mieszkanie, że może sobie tam pomieszkać. No i Klara troszeczkę jest zestresowana, jest w mieście, gdzie nikogo tak naprawdę nie zna, No a oprócz tego okazuje się, że to mieszkanie wcale nie jest takie puste ze względu na to, że również ten jej obiekt westchnień, nie pamiętam, jak on się nawet nazywał, nie był ważny dla całości historii, miał po prostu współlokatora, którym jest Josh. Josh jest gwiazdą filmów dla dorosłych. Jest to książka naprawdę prześmieszna, przeurocza, przezabawna. No ja ją uwielbiam. Jest to taki trochę powiew świeżości. Ja czytając tę książkę 2 lata temu nie spotkałam się z niczym podobnym tak naprawdę. Dla osób, które są gdzieś tam zmartwione jakimś cringe'em przy scenach erotycznych, tu go, słuchajcie, nie ma. Ja czytałam tę książkę po polsku, całkowicie nie miałam momentu, że w ogóle dlaczego oni tak to napisali? Totalnie nie. Tutaj po prostu wszystko ma ręce i nogi i tak buja, że jakby ja miałam rumieńce cały czas na twarzy. Uwielbiam tę książkę i naprawdę bardzo Wam ją polecam. Jeden z lepszych romansów, jakie czytałam. Naprawdę jest ona przezabawna. Będziecie mogli się uśmiać, ale jednocześnie zakochać w tej dwójce. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje ulubione romanse, które Wam polecam w ten czas walentynkowy. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie i może Was niektóre z tych tytułów zainspiruje, by po prostu pójść, kupić książkę i przeczytać któryś z nich. Ale oczywiście dajcie mi znać, czy czytaliście któryś z tych książek. Chętnie poznam Wasze opinie w komentarzu na dole i tam możemy sobie po prostu dalej porozmawiać. No a tak czy inaczej, to by było na tyle na dzisiaj i widzimy się za 3 dni. Buziaki, bajo, wesołych walentynek!
That's been making me seem tough, even when I feel like I'm not enough on my own.